Pierwszy turniej, który rozegramy, będzie w Toronto. 16:45 wylatujemy. Zameldujemy. Bartek, Bartek! <clears throat> Pokaż nazwę tej gazety, co czytasz. O! Największy zgrywus w kadrze. Znaczy jesteś teraz nagrywany, znaczy się. Porównaj z logo sponsora.
Wielu, wielu innym.
Gdyż moja twarz może nie jest taka jak twoja, no patrzcie na tego przystojniaka. Tak, Bartka już niedługo zobaczymy z jego bratem w reklamie COT, tak?
Tak, firma COT, produkt Monte.
Tak, zareklamuj, zareklamuj, zareklamuj.
Oglądajcie. Firma COT, produkt Monte.
Yeah. A jakie jest hasło przewodnie tego, bo...
Możesz być kim chcesz.
Hasło przewodnie.
Powiedz. Daj. Wczoraj negocjowaliśmy ze związkiem, dzisiaj ukazała się o tym informacja w prasie.
Oto Peter prezentuje fryzurę na Zajcewa. Peter! Zajcew!
Ciao, baby. Ciao, ciao. Giochiamo? Giochiamo in Macao.
Trudy lotu są odczuwalne.
Nawet dla młodzieży.
Ale <laughs> walka, walka z wiatrakami jest. Walka. <laughs> Walczy, walczy. Przegrał, przegrał, niestety przegrał.
Miał nie spać.
A miał nie spać. Po 20. A miał nie spać, ale przegrał. Idącego drwala. Coś mu powiedzą. Idzie przytulić. Nie wiem kogo. Idzie do mnie. Zbliża się do mnie. Czekaj, bo nagrywam teraz. Teraz nagrywam, proszę. Jak się czujesz w podróży do Paryża?
Paryża?
Dupa, nie do Paryża. Tu idzie ryży, ale...
Do Paryża.
<laughs> Do Paryża.
Do Paryża.
Cicho, jedziemy tu.
Do Paryża.
Gościu, ty uważaj.
Daj mi tą jeszcze jedną białą i niebieską.
Wchodzisz do Matrixa?
Zobaczymy.
A ty?
Niebieska tabletka.
Wybierasz... To nie wiem, co oznacza niebieska stanie?
Stanie albo spanie. Nie wiem.
Paweł czyta książkę.
Ja będę taki po tej podróży.
James. Coś tam nie dość kości. A nie, to nie dość ma.
Match, a teraz... Ha! Jest okej.
Wybrałem Olę. Aż sam się rozbawiłem.
A nie, kosa! Serio. No i proszę bardzo.
Dobra.
Hip hip! Hurra! A ty?
Ja się nie cieszę.
Uwaga, i wchodzimy.
Ja ci powiem tak. Cancel the console.
Cancel the console.
Did it have to cut me off?
A!
Make it like it never happened and now we were nothing.
Tak, właśnie zaśpiewał konsula.
Ain't you treat me like a stranger and I feel so
Michał Fu.
On ćwiczy, bo ma pokaz u konsula.
rough. No, you didn't
Performance.
On idzie do X-Fightersów.
<laughs>
<laughs>